Dzień dobry Państwu. 6 września Ministerstwo Finansów Federacji Rosyjskiej ogłosiło dane dotyczące realizacji budżetu federalnego za okres od początku roku do końca sierpnia. Więc w tym odcinku będzie o cyferkach, rubelkach i oczywiście o manipulacji danymi, bo bez tego się nie obejdziemy, jeśli mówimy o rosyjskich finansach. Zacznijmy sobie od Interfaxu, czyli od agencji prasowej znajdującej się pod pełną kontrolą Kremla i tutaj możemy przeczytać tytuł: Deficyt budżetu Federacji Rosyjskiej w okresie pierwszych 8 miesięcy roku wyniósł 331 miliardów 400 milionów rubli. Czysto, prosto, informacyjnie. Choć jeśli jesteśmy obeznajomieni z kontekstem, to widzimy, że w porównaniu do danych z poprzedniego miesiąca ten deficyt bardzo wyraźnie spadł. On wynosił wcześniej ponad bilion rubli, więc tutaj o kilkaset miliardów ten deficyt się skurczył. Wygląda na to, że prawdopodobnie Rosja radzi sobie bardzo dobrze, skoro ma takie wyniki, skoro kurczy im się deficyt budżetowy, no to prawdopodobnie dużo zarabiają, mało wydają i jest wszystko w porządku. Co jeszcze możemy znaleźć interesującego w tym tekście od Interfaxu? Tu jest jedna ciekawostka, na przykład oni podają taką informację, ile wynosi nienaftogazowy deficyt. Co to w ogóle jest? Deficyt, który jest nienaftogazowy. U nas czegoś takiego raczej na pewno nie ma, nigdy się z czymś takim nie spotkałem. To jest, proszę Państwa, taka liczba, która pokazuje, ile wyniósłby deficyt, gdyby nie było dochodów ze sprzedaży ropy i gazu. Czyli gdyby wyciąć te dochody dodatkowe, tak zwane petrodolary, jak się to czasem mówi, to ten deficyt wynosiłby nie 330 miliardów, tylko prawie 8 bilionów rubli. Ogólnie, proszę Państwa, stąd się możemy dowiedzieć przede wszystkim tego, że rosną w Rosji dochody ogólnie i gazowo-naftowe, i nie gazowo-naftowe, że po prostu do budżetu dociera więcej pieniędzy i możemy także tutaj przeczytać, że wydatki w porównaniu z zeszłorocznym okresem styczeń, koniec sierpnia wzrosły o 22%, czyli jeśli porównamy, ile Rosja wydała w pierwszych 8 miesiącach ostatniego roku i w pierwszych 8 miesiącach tego roku, to w tym roku wydała więcej o 22% niż w zeszłym, a mimo to deficyt się kurczy.
Co wynika prawdopodobnie z tego, jeśli byśmy czytali tylko i wyłącznie ten tekst, że po prostu rosną dochody, zresztą faktycznie na przykład dochody ze sprzedaży przede wszystkim ropy, ale częściowo także oczywiście i gazu, w porównaniu do zeszłego roku wzrosły. W zeszłym roku pojawiły się na początku i pod koniec 22 sankcje na handel ropą naftową. To faktycznie przyniosło pewien ograniczony skutek. W tym roku Rosjanie o wiele lepiej nauczyli się reagować na te sankcje, omijać je. Oczywiście to jest cały czas gra w kotka i myszkę, ale te próby przyniosły taki efekt, że w tym roku według danych Ministerstwa Finansów Federacji Rosyjskiej, oczywiście to są te dane, którymi dysponujemy, są wyższe te dochody niż w zeszłym roku. Więc jeśli czytamy tylko i wyłącznie to źródło, to wynika, że Rosja, rosyjski budżet federalny znajduje się w bardzo dobrej sytuacji finansowej, deficyt się kurczy, wszystko jest, jakby się wydawało, w porządku. No ale czytamy dalej, tutaj mamy The Moscow Times, które nie jest już, tutaj pokazuję tytuł, nie jest już tak stronniczym źródłem i tutaj oni zauważają dwa fakty, które pochodzą także z oficjalnych źródeł. To nie jest tak, że oni gdzieś tam komuś przystawili pistolet do głowy, jeździli za nim, robili zdjęcia teleobiektywem i wyciągnęli te informacje pokątnie. To są informacje, które Interfax jak najbardziej też mógł wyciągnąć, bo one są oficjalnie dostępne, tylko po prostu zdecydowali się tego nie zrobić. I teraz czytamy tutaj dwie pozycje, dwa akapity nas tu szczególnie interesują, bo faktycznie oni tutaj potwierdzają na przykład dochody niezwiązane z ropą i gazem w okresie styczeń-sierpień zwiększyły się o 27,3% rok do roku w porównaniu do analogicznego okresu do 15,5 biliona rubli. W tym czasie dochody z ropy i gazu wzrosły o 56% rok do roku do 7,5 około biliona rubli. I czytamy tutaj, że wynika to ze wzrostu ceny ropy, rosyjskiej ropy. Ja tutaj jeszcze dodam, że ważne jest też to, zwłaszcza jeśli mówimy o wzroście dochodów z tych podatków nie pochodzących z ropy i gazu, że tutaj także mówimy o tym, że na przykład rosną ceny. Jeśli rosną ceny, rosną dochody i firm, i osób fizycznych, więc te podatki liczone w rublach procentowo od coraz wyższych cen A ta inflacja tam według niektórych wyliczeń, zwłaszcza ta inflacja, nazwijmy to dotycząca towarów konsumenckich, takich najbardziej popularnych, sięga nawet i około 30% rocznie, więc jeśli płacimy odpowiednik naszego VAT-u od towaru, który nagle stał się 30% droższy, ten podatek też będzie większy. Jeśli w wyniku deficytu kadry ludzie dostają wyższe wypłaty i płacą od tych wyższych wypłat podatek dochodowy, on też będzie większy. Ale to niekoniecznie oznacza, że wszystko idzie zgodnie z planem. To nie musi oznaczać, że obserwujemy wzrost gospodarczy. Ale przejdźmy do tych zapowiedzianych dwóch akapitów. Wzrost przychodów nienaftogazowych w szczególności wynikał z działań Sbierbanku. W sierpniu do budżetu federalnego było przekazanych 376 miliardów i jeszcze tam chyba 10 milionów, 100 milionów. I jeszcze 100 milionów. 376 miliardów 100 milionów rubli w postaci dywidendów. Sbierbank, jeden z największych rosyjskich banków komercyjnych, oczywiście należący w dużej części do państwa, no bo do kogo, przekazał po prostu pod 400 miliardów rubli budżetowi federalnemu. I dzięki temu, między innymi dzięki temu wzrosły te dochody nienaftogazowe. I czytamy dalej. Miesięczna dynamika wykonania wydatków budżetowych została zahamowana, spowolniła. Bazując na informacjach Ministerstwa Finansów, wydatki w zeszłym miesiącu, czyli w sierpniu 2024, skurczyły się o 20,4% w porównaniu do lipca. W tym samym czasie w porównaniu do poprzedniego roku Ministerstwo Finansów wydało 25,1% mniej, czyli 25% mniej wydali w sierpniu bieżącego roku niż w sierpniu zeszłego roku i 20,4% mniej w sierpniu tego roku niż w lipcu tego roku. Ile to będzie 20% mniej wydatków? Jaka to jest w ogóle kwota? Tutaj musimy bazować na poszlakach bardziej niż na konkretnych danych, bo jeśli takie są, to są po prostu zablokowane dla użytkownika z Polski. Próbowałem też z VPN-a się dostawać do tych danych na stronie Ministerstwa Finansów, ale tutaj pojawiły się problemy. Tutaj mamy oficjalne rosyjskie dane dotyczące planów związanych właśnie z budżetem, między innymi na rok 2024 i tutaj możemy przeczytać, że planowali oni wydać w bieżącym roku łącznie 36 bilionów 660 Miliardów rubli. Jeśli sobie to podzielimy, jeśli założymy, że w każdym miesiącu oni planowali wydać tyle samo, to wychodziłoby tutaj 3 biliony 55 miliardów rubli i od tego liczymy 20,4%, wychodzi nam 623 miliardy rubli. I tutaj nie jest aż tak ważne, proszę Państwa, czy to byłoby w tym konkretnym miesiącu, w sierpniu 2024, 500 miliardów czy 700 miliardów. Zaraz Państwu wyjaśnię, dlaczego to nie jest aż tak ważne. Chodzi nam tutaj o ogólną skalę oszczędności budżetowych. 20% mniej wydatków w tym miesiącu niż w poprzednim miesiącu i 25% mniej niż rok temu. I teraz mamy tutaj tabelkę, przygotowałem ją specjalnie dla Państwa, mam nadzieję, że jest to widoczne. Mamy kwoty w miliardach rubli i dla wygody, tu tego nie potrzebujemy, mamy kwoty w miliardach dolarów, bo no kto z nas wie, ile to jest tam 331 miliardów rubli, a jak już powiem, że to jest tam 3 miliardy 610 milionów dolarów, no to to już jest trochę bardziej czytelne, choć oczywiście także mamy świadomość cały czas, że wymiana rubli na dolary jest w tej chwili bardzo trudna i kurs jest mocno orientacyjny, więc też nie przywiązujcie się aż tak, ale żebyście w ogóle rozumieli, o jakich skalach tutaj mówimy. Więc według danych na lipiec, na koniec lipca bieżącego roku, sobie podsumowało Ministerstwo Finansów rosyjskie od początku roku do końca lipca. Wyszło im, że mają deficytu budżetowego bilion 90 miliardów rubli, czyli prawie 12 miliardów dolarów nam tu wychodzi. W sierpniu, już w zasadzie we wrześniu podali te dane, ale na koniec sierpnia deficyt zmniejszył się do 331 miliardów. I teraz widzimy, że skurczył nam się on o około 760 miliardów. W teorii więc, powinno być tak, że w sierpniu przychody budżetu były wyższe od wydatków budżetu o te 760 miliardów, co oznacza po prostu, że oni więcej zarobili niż wydali, a w takiej sytuacji mówilibyśmy oczywiście o właściwej sytuacji finansowej rosyjskiego budżetu. To by było coś, z czego oni mogliby się cieszyć. Ale sytuacja nie jest tak wesoła, ponieważ 376 miliardów rubli to było po prostu swego rodzaju grabież Sbierbanku. Dlaczego ja na to mówię grabież? To były dywidendy.
Ale sytuacja oczywiście nie jest tak wesoła, jak się już pewnie domyślacie. 376 miliardów rubli w sierpniu to były dywidendy od Sbierbanku. I tutaj to jest istotne. Rosja długo od początku wojny utrzymywała się w dobrej sytuacji, bo miała pieniądze z budżetu, które mogła wyrzucać do różnego rodzaju branż gospodarki, żeby je wesprzeć. Teraz zauważamy już pewien odwrotny trend, zaczyna się wycofywanie pieniędzy z gospodarki do budżetu, bo tam zaczyna brakować. Oczywiście już wcześniej zdarzały się podobne sytuacje, na przykład Gazprom w pewnym momencie był zmuszony do takiego dużego przelewu na rzecz budżetu państwa, to już wiele miesięcy temu. Natomiast tutaj widzimy kolejną taką sytuację, która pokazuje, że to zaczyna być trendem. Zresztą nie jedyną taką, tutaj pojawia się wiele sytuacji. Przede wszystkim podniesienie podatku dochodowego od firm, co jest takim systemowym rozwiązaniem, żeby zasysać pieniądze z biznesu, z przedsiębiorstw do budżetu. Natomiast redukcja wydatków i tak jak tutaj mówiłem, to nie jest tak ważne, czy to jest 500 miliardów rubli, czy to jest 700. Tak czy inaczej, proszę Państwa, ta kwota, nawet jakby tutaj byśmy mieli 350, no trochę mało, 375, coś takiego. Gdybyśmy nawet mieli tutaj takie kwoty, ale przypominam, mamy najprawdopodobniej wyższą, to łącznie oszczędności budżetowe w sierpniu i dywidendy od Sbierbanku to więcej pieniędzy niż to, o ile skurczył się deficyt budżetowy. Czyli, proszę Państwa, to nie jest tak, że Rosja wyszła na prostą i nagle dochody zaczęły być wyższe niż wydatki i dlatego im się kurczy deficyt budżetowy. Nie. To dlatego, że po pierwsze zdecydowali się zabrać Sbierbankowi poważne pieniądze, które mogły być inwestowane w gospodarkę, mogły trafiać tam w różnych formach do pracowników tego banku, do właścicieli tego banku, mogły być w jakiś sposób inwestowane, one są cofane do budżetu, w dużej części na wojnę i dodatkowo reszta tych pieniędzy to są po prostu oszczędności. I tutaj warto zauważyć, że cały czas trwa sytuacja, którą już Państwu opisywałem, to znaczy Rosjanie, rosyjskie Ministerstwo Finansów nie jest w stanie pożyczać w tej chwili pieniędzy. To znaczy oni rozpisują aukcje na swoje obligacje, umawiają się w konkretny dzień. Oczywiście tam przede wszystkim te Obligacje Skarbu Państwa różnego typu kupują zazwyczaj rosyjskie instytucje finansowe, które w dużej części, nawet w większej części są kontrolowane przez państwo. To jest w dużej mierze przelewanie z jednego naczynia do drugiego, ale nawet tutaj się pojawiają problemy, bo te instytucje finansowe nie chcą kupować tych obligacji. Nie na takich warunkach, na jakie jest się w stanie zgodzić rosyjskie Ministerstwo Finansów, bo oni też rozumieją, że jeśli pożyczą zbyt dużo pieniędzy na zbyt wysoki procent, to koszt obsługi tego długu, który już w tej chwili jest dla nich bardzo wysoki, nagle okaże się niemożliwy do zniesienia. Więc tutaj ustaliliśmy, to jest liczba mocno przybliżona, około pół biliona rubli oszczędności w samym sierpniu. To nie jest roczna liczba, po prostu w samym sierpniu wydali pół biliona rubli mniej około niż miesiąc wcześniej i mniej więcej tyle samo mniej niż rok temu. A wydatki, proszę Państwa, no raczej tam rosną. Raczej rosną choćby dlatego, że wszystko, co oni kupują, jest coraz droższe. I tutaj są takie sprawy, które mogą się wydawać głupawe, tak? To znaczy mamy urząd. Kosztem pracy tego urzędu są między innymi artykuły biurowe albo sprzęt komputerowy. To jest droższe niż rok temu. Paliwo jest droższe niż rok temu. Niewiele, bo Rosja ciągle wydaje pieniądze na to, żeby obniżać ceny. Pieniądze z budżetu są wydawane na to, żeby utrzymywać ceny paliwa na stacjach benzynowych pod kontrolą, choć oczywiście jeśli te ceny są coraz większa jest różnica między cenami światowymi a cenami w Rosji, no to tam też trzeba prawdopodobnie więcej dopłacać tym dystrybutorom i producentom paliw, żeby oni w ogóle to sprzedawali na rynku rosyjskim. Wszystko jest droższe. Dodatkowo oczywiście pojawia się cała masa dodatkowych wydatków związanych z prowadzeniem wojny. Pojawiają się pożary, pojawiają się różnego rodzaju naloty dronowe, przed którymi trzeba się zabezpieczać, pojawiają się problemy z płatnościami za towary importowane, co też zwiększa koszty, a tymczasem Rosja wydaje w samym sierpniu, tutaj jeszcze raz to przeliczmy sobie na miliardy dolarów, proszę Państwa, to jest prawie 7 miliardów dolarów mniej wydali w ciągu miesiąca jednego. I teraz sobie popatrzmy, te pół biliona rubli to jest dużo, mało, to jest za jeden miesiąc. Dodaję to jeszcze raz, chociaż myślę, że już wystarczająco wiele razy to podkreślałem i możemy popatrzeć, że w roku 2024 według danych Ministerstwa Finansów na przykład na kwestie związane z polityką komunalną, mieszkaniową, remonty między innymi między innymi właśnie rur, które dostarczają ciepłą wodę do kaloryferów, w ogóle remonty budynków, które należą do takich państwowych zasobów mieszkaniowych. Wszystkie te kwestie miały w ciągu roku kosztować budżet państwa bilion rubli. W ciągu roku. A tutaj pół biliona rubli w ciągu miesiąca wydali mniej. Dalej, w ciągu roku na edukację 1,5 biliona rubli. Czyli w ciągu jednego miesiąca rosyjskie państwo oszczędziło na wydatkach 1/3 budżetu swojego systemu oświaty. Zresztą ochrony zdrowia podobnie, bo tutaj mamy 1,6 biliona rubli na ochronę zdrowia w Rosji rocznie, w tym roku. Więc to są duże oszczędności. I teraz możemy sobie zadać pytanie, czy Władimir Putin i jego klika oszczędzają na wojnie? Nie wydaje mi się. Czy oni oszczędzają na bezpieczeństwie, czyli na FSB, policji, więziennictwie? Nie sądzę. Czy oni oszczędzają na emerytach, uczniach, szpitalach, remoncie infrastruktury? Nie chcę tutaj dawać odpowiedzi. Myślę, że każdy z was ma prawo sam stworzyć swoje własne spekulacje na ten temat i zastanowić się, gdzie może Rosja oszczędzać, gdzie może szukać takich oszczędności, na co nie wyda w tej konkretnej sytuacji. O tym, że nie oszczędza na wojnie, świadczy chociażby to, że cały czas zwiększają wypłaty dla ludzi, którzy podpisują kontrakty. I jeśli mamy taką sytuację, proszę Państwa, no pieniędzy ewidentnie brakuje. Jeśli ktoś w ciągu jednego miesiąca obcina wydatki o 1/3 rocznego budżetu na ochronę zdrowia, to chyba nie jest dobrze. Swoją drogą to też jest ciekawe, że właśnie tutaj jak widzieliśmy tą tabelkę, ten graf pokazujący wydatki na różne cele, to ta ochrona zdrowia to było takie małe na dole, a to największe na górze to oczywiście obrona narodowa, czyli po prostu wojna. No ale taka specyfika. Więc jeśli oni tak obcinają wydatki, no to chyba nie jest dobrze. A czy w przyszłym miesiącu nie będą musieli obciąć ich jeszcze solidniej? Możliwe, no bo Sbierbank już dał pieniądze. Już drugi raz pewnie nie da, miesiąc po miesiącu. Możliwe, że będą mogli zabrać w ten sam sposób pieniądze może od Rosniefti na przykład, choć oczywiście to jest podcinanie gałęzi, na której się siedzi, no bo Rosnieft musi mieć pieniądze na inwestycje, żeby utrzymywać sprzęt w dobrym stanie, wyszukiwać nowe złoża ropy, miejsca, w których można wydobywać i tak dalej. Potrzebują tego, ich już dość intensywnie zresztą Tutaj grabią rosyjskie Ministerstwo Finansów już w ostatnim czasie nakładało nowe, no to było dość mocno zakamuflowane, ale były nowe formy obliczania, nowe metody obliczania, ile tam podatków mają płacić od ropy, od sprzedaży ropy do budżetu państwa, więc tutaj już się to dawno zaczęło, że oni po prostu tej branży naftowej zabierają pieniądze, więc tych pieniędzy na inwestycje już wcześniej nie było. W najbliższym czasie także mogą Rosjanie mieć problem z dochodami właśnie pochodzącymi z handlu ropą, bo globalnie cena ropy właśnie spadła. Stosunkowo wyraźnie zobaczymy oczywiście, ile to potrwa i na co się przełoży, natomiast to wszystko rozgrywa się oczywiście na tle pytania, czy przypadkiem nie będzie konieczna mobilizacja w Rosji, a przynajmniej dalsza intensyfikacja kampanii rekrutacyjnej, ściągania kolejnych ludzi do armii, kolejnego odświeżania sprzętu, kupowania sprzętu i tak dalej. Więc jeśli już teraz pojawiają się oszczędności w rosyjskim budżecie, dość spore, to znaczy, że dochodzimy do tego momentu, do którego czuliśmy, że prędzej czy później dojdziemy. To znaczy Rosja musi ciąć wydatki. Tnie wydatki nie na żołnierzy, tylko na cywilów. Mówiąc tak bardzo ogólnie, co będzie oznaczało dalsze problemy z infrastrukturą, dalsze problemy z sytuacją społeczną najbiedniejszych, co oczywiście także będzie mocnym impulsem dla tych najbiedniejszych, żeby zapisywać się do armii. Niestety tu też musimy mieć taką świadomość, że to działa również w tym kierunku. Tak czy inaczej jednak jest to bardzo interesujące, bo sytuacja na linii frontu dla Rosji, chociaż oczywiście wciąż pozostaje trudna bardzo także dla Ukrainy, nie jest kolorowa. Jeśli Rosja chciałaby faktycznie doprowadzić do zakończenia tej wojny, do czegoś, co mogłoby przypominać zwycięskie zakończenie wojny, bo oni mogą się wycofać w każdej chwili, ale Putin zakłada, że tego nie przeżyje, jeśli wszystkim u siebie w kraju powie, że to wszystko było na nic, przegraliśmy, więc on dąży do jakiegoś rodzaju zwycięstwa, a żeby je osiągnąć, musi nie tylko utrzymać bieżący poziom wydatków, musi je zwiększyć, bo to, ile są w stanie teraz na bieżąco uzupełniać, to jest droga do wyniszczenia, którą właśnie w tej chwili obserwujemy. Znaczy Rosja po prostu obcina wydatki na to, co jest potrzebne. A tutaj dodajmy, że to, co jest potrzebne, czyli właśnie infrastruktura, ochrona zdrowia, edukacja, kluczowe elementy.
Te wszystkie wydatki, które są związane z tym, żeby było w ogóle po czym jeździć i żeby ludzie nie zamarzali w blokach zimą, to wszystko było bardzo mocno niedofinansowane na długo przed wojną. A teraz jeszcze na tym oszczędzają. To znaczy mieli w niektórych sferach tam 50% tego, co potrzebowali, a teraz im mówią, jeszcze wam zabieramy. To nie jest dobra sytuacja. W ten sposób długo nie pociągną. A wydatki będą rosły także dlatego, że w coraz większym stopniu Ukraińcy uczą się produkować i wykorzystywać środki dalekiego zasięgu, co generuje kolejne koszty, kolejne płonące bazy paliwowe, rafinerie, elektrownie i tak dalej. To będzie generowało cały czas kolejne koszty. Zresztą działania partyzanckie, podpalanie lokomotyw także. Tej sytuacji nie da się utrzymywać w długim terminie, a żeby ją zakończyć szybko, potrzebnych jest dużo pieniędzy naraz, żeby skusić ludzi, wyposażyć ich, uzbroić, stworzyć jakieś rezerwy, otworzyć jakiś nowy kierunek na froncie, przejść do wojny manewrowej, zmusić Ukrainę do poddania się. Skąd wziąć na to pieniądze? Doskonałe pytanie. Mam nadzieję, że podobnie jak i ja, także i rosyjskie Ministerstwo Finansów nie ma żadnego pomysłu, gdzie takie środki wyczarować, zwłaszcza że musiałyby to być naprawdę duże środki. Ja w tej chwili czekam przede wszystkim na to, aż Rosja ogłosi oficjalne plany budżetowe na przyszły rok. To będzie bardzo ciekawa lektura, jak się już pojawią te dokumenty. Myślę, że będzie trzeba się temu uważnie przyjrzeć. Na razie dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Oczywiście przypominam, że mamy ciekawe aukcje na zrzutce. Tutaj możecie zobaczyć przestrzelona radiostacja, radiotelefon, która najprawdopodobniej uratowała życie żołnierzowi Pułku Kalinowskiego. Mówię najprawdopodobniej, no bo jemu się nic nie stało, ale nie wiemy, co by było, gdyby nie miał tego na sobie i gdyby ta kula nie trafiła w ten radiotelefon. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.